<laughs> Witam Cię. Dzisiaj z Tobą porozmawiam chwilę na temat Andaluzji, na temat Costa del Sol. E, I co Was przyciągnęło e, w tę stronę i dlaczego Malaga? Ale najpierw powiedz, e, dlaczego w ogóle zdecydowaliście się wyjechać z Polski?
Dlaczego zdecydowaliśmy się wyjechać z Polski? Myślę, że e, kwestia poszukiwania miejsca, gdzie jest inna pogoda, gdzie jest e, ciepło, słonecznie, e, bo jednak tego nam brakuje. Ja jestem nakręcona przez kawę i przez słońce, no i przez dobrych ludzi oczywiście.
E, To znaczy, że Malagę wybraliście, czyli zaczęło się od tego, że e, postanowiliście wyjechać gdziekolwiek, a potem była Malaga, czy po prostu postanowiliście wyjechać do Malagi?
Nie. <laughs> Postanowiliśmy wyjechać do Malagi, tak.
I jak to się stało?
Postanowiliśmy wyjechać do Hiszpanii, bo też zawsze nam się podobała kultura hiszpańska. Kultura w sensie lifestyle'u i, i, i tego, co my jako Polacy widzimy jako Hiszpanię, czyli właściwie Andaluzja, a nie jakiś tam północ, Asturia czy, czy centrum Madryt. Okay, więc odwiedzaliśmy um, różne miasta, z tym, że będąc w Barcelonie czy w Madrycie od razu wiedzieliśmy, że to jest tylko, żeby zwiedzić to miasto, a nie żeby tam mieszkać.
Mhm.
Um, Owszem, jest więcej się dzieje, jeśli chodzi o pracę, o I T i generalnie o jakieś, um, jeśli chodzi o rzeczy zawodowe.
Mhm.
Natomiast um, szukaliśmy czegoś innego niż miasto w Polsce, więc szukaliśmy takiego klimatu jak w Andaluzji, więc potem zwiedzaliśmy Granadę, Sewillę, Cadiz i, i tutaj Malagę i, i okolice.
Mhm.
I w sumie Malaga od razu nas urzekła. Może też dlatego, że za pierwszym razem, jak tutaj przyjechaliśmy, znaliśmy Malagenkę, która nas zaprowadzała, którą notabene poznaliśmy przez znajomego w Polsce. No i, no i w sumie może dlatego też nas dodatkowo urzekła wtedy. Bo...
No i przyjechaliście do Malagi i pierwsza styczność z andaluzyjskim. Szok czy nie szok?
E, czy szok? E, może nie, nie do końca szok, bo odwiedzaliśmy wcześniej jako turyści też to miejsce, więc już widzieliśmy, że oni jakby nie domykają, nie kończą tych sylab i, i mieszają, wszystko mesklają sobie tak jak na przykład amerykański, angielski, nie?
Mhm. Troszeczkę inaczej. <laughs>
Więc jakby szoku wielkiego nie było, natomiast no trudność na pewno, bo jakby um, nasz, nasz nauczyciel z tego w Polsce był Ekwadorczykiem, potem mieszkał w Alicante, więc i tak mimo wszystko nie w, nie w Andaluzji.
Mhm. Mhm.
No a druga była Polką, więc jakby nie uczyliśmy się w Polsce andaluzyjskiego.
Mhm. Powiedz, a pamiętasz jakieś zabawne historie z początku waszego pobytu w Maladze? Jakieś, e, nie wiem, zabawne sytuacje albo takie, e, albo wręcz mrożące w żyłach. Czy w ogóle coś takiego tu się zdarza?
Myślę. Do śmiesznej historii, e, jaką mieliśmy tutaj w związku z językiem. No to najśmieszniejsze zawsze są rzeczy, jak się idzie na targ lokalny Z samymi Andalua, nie tylko tam w centrum, gdzie też niektórzy po angielsku rozumieją. I kiedyś na początku szukałam, mamy takiego zielarza, do którego chodzimy po różne przyprawy na wagę. No i, no i fajne, on to czasami tam z babką sprzedaje, swoją mamą chyba.
Mhm.
I chcieliśmy przyprawę do cocina e, Hindu.
Mhm.
E, de cocina Hindu, a ja wtedy powiedziałam de cocina India, czy coś takiego. I ta babka do mnie, India? Uuu, i tam taka, wiesz, że jacyś Indianie, whatever.
<laughs> Indianie!
Tak, tak. <laughs> I to było, to było śmieszne, bo ja potem dopiero zauważyłam, o co chodzi.
<laughs> O kurczę. No właśnie, jeżeli mówimy już o, em, o ludziach, em, to jacy są mieszkańcy, jacy są Andaluzyjczycy, a właściwie jacy są mieszkańcy Malagi, bo z nimi masz największy kontakt.
Mhm. Ale mówimy o Hiszpanach mieszkańcach, tak?
Tak, o, oczywiście.
Nie, nie o obcokrajowcach, tak?
Tak, jak najbardziej.
Um, Okej, no to tak jakby wiadomo, że zależy od osoby, ale jakąś generalizację, gdyby próbować...
Mhm. Taką malutką, bo oczywiście generalizacje zwykle są e, niesprawiedliwe, ale tak jakbyś mogła.
Y... Mhm. Okej. Um, na pewno, jak dla mnie po tym czasie, może to się zmieni, ale wydaje mi się, że są na pewno otwarci, chociaż czasami spotyka się to z takim otwarciem, że powierzchownie tak, jak się wchodzi w głębsze relacje, to czasami to jest taka sztuczna, sztuczny uśmiech i sztuczna otwartość, nie zawsze są super przemili, prawda?
Mhm.
Natomiast generalnie jak się kogoś nie zna, pierwsze, jakieś pierwsze kontakty bardzo otwarci, sympatyczni i co więcej, czasami mam wrażenie, że leniwi, ale to chyba wynikające też jakby z klimatu i, i jakby z kultury tutaj i że często to były wioski rybackie, gdzie często ta leniwość, lenistwo się objawia w, chociażby w kontaktach zawodowych, jak się patrzy, czy jakichś spotkaniach organizowanych wspólnie.
Tak.
Um, niekoniecznie systematyczni. Mam wrażenie, że też szybko zmieniający, zmieniający miejsce zamieszkania i, i pracę, jakby nie przywiązani do jednego miejsca absolutnie.
Mhm.
Też takim nastawieniem, że okej, dzisiaj mieszkam tu, jutro może gdzieś indziej, chociaż ci, którzy są z Malagi, Malagi, um, jakby bardzo kochają to miejsce i też zauważam, że bardzo pomimo wszystko chcą wracać tu, tylko że często ich praca gdzieś tam ciągnie do innego miasta, bo na przykład tutaj nie mają pracy w tym momencie. Um, Malagańczycy też, jeśli mogą pracować w urzędzie publicznym, jest to sposób jakby nobilitacji tutaj, w jakiś sposób, że są um, ukontentowani, ponieważ jakby dla nich um, praca w publicznym sektorze jest pracą stałą i generalnie z dobrymi benefitami i, i płacą stałą.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że też bardzo regularni, bo jeśli chodzi o pory jedzenia na przykład, czy na przykład idziesz biegać i spotykasz tych samych ludzi, tego samego pana z pieskiem w koszyku, czy tych samych ludzi na siłowni, czy...
Mhm. Propos tego, co mówisz, jak się zmieniło wasze życie? Twoje i twojego męża po przyjeździe do Malagi?
Aha.
Czy, czy, czy to się zmieniło? Znaczy na pewno się zmieniło, tylko pytanie, e, pytanie co?
Yy, Jak się zmieniło? No ja zawodowo prowadziłam jeszcze w Polsce szkołę językową między innymi i jakby ją zamknęłam, więc jakby zmieniło się zawodowo.
Mhm.
Zaczęłam uczyć się programować bardziej, bo wcześniej też byłam project managerem, ale nie programowałam, bo nie było też na to ani czasu, ani wielkiego takiego motywacji parcia.
Mhm.
Więc dla mnie się zmieniło zawodowo też.
Mhm.
Z Polski jakby dużo czasu też poświęcałam na muzykę tutaj, szukałam tej muzyki, ale jakby tego samego do tej pory nie znalazłam jeszcze.
Właśnie, bo powiedz, bo ty śpiewałaś w chórze gospel.
Śpiewałam w chórze gospel w Polsce, tak, to jakby to jest mój świat.
Mhm.
Natomiast tutaj jakby mm, zaczęło, znaczy stworzyliśmy też jeden nowy, natomiast to bardziej projekt, nie, nie jakby z andaluzyjską duszą i z nigeryjskimi śpiewakami nie zawsze to przetrwa.
Mhm. <laughs>
Ale może kiedyś jeszcze wrócimy do tego. No i chodziłam też do szkoły jazzowej, więc generalnie muzyka, tak, szukałam tutaj takich opcji, tylko że jakby tutaj też dużo osób robi muzycznie karierę, że już nagrywa płyty i jakby, że jest z nastawieniem, że ja chcę na tym zarabiać. Dla mnie to jest też hobby, pasja bardziej.
Mhm.
Można na tym zarabiać oczywiście, ale jakby to, to troszkę się zmieniło, że nie ma tego chóru w tym momencie. No i na pewno żyjemy zdrowiej.
Em, a w której, w której dzielnicy Malagi mieszkasz? Czy mieszkasz w ścisłym centrum, czy gdzieś...
Tutaj!
Gdzie jesteśmy właśnie?
<laughs> Jesteśmy, no, jesteśmy teraz na plaży na Misericordii.
Gdzie my jesteśmy? Piękna plaża. Jedna z moich ulubionych, szczerze mówiąc, jak nie, nie ulubiona.
Akurat tutaj jest, tak.
Wolę to niż Malagetę.
Jest, jest to taka plaża dla lokalsów.
Śliczna plaża. Mhm.
Mieszkamy piętnaście minut mniej więcej właśnie od tego punktu pieszo. piętnaście, no zależy jak się szybko idzie. Ale tak generalnie, że tutaj też przychodzimy biegać. Jest to część, która się nazywa całość Carretera de Cádiz.
Mhm.
Um, ten, ta dzielnica dokładnie, w której mieszkamy, to jest Torcal, El Torcal, a, a też y, okolice Huelinu, jakby ktoś sprawdzał na mapie sobie, to fajna okolica.
Mhm. No nawet mamy tutaj napis, jak się ta plaża nazywa. Tylko nam tutaj troszeczkę zasłoniła parasolka.
Jest to playa? Nie, jest tutaj Campana, to jest do tego, ta, ta nazwa jest do lokalu, tak, do Chiringuito, natomiast plaża się nazywa Misericordia.
Campana Playa. Aha, bo to jest nazwa Chiringuito pewnie. Mhm. Tak. Misericordia, na której często się...
Bardzo szeroka, bardzo fajna, jakby zresztą tam widać, nie wiem czy to ujęłaś, że nawet jak są ludzie przy morzu, to i tak jeszcze jest mega dużo miejsca do, są palmy też, jakby są siłownie przy, jest bardzo długa i szeroka, więc jakby nawet jak się przyjdzie i chce się pograć, to nie to, że się wchodzi na czyjś kocyk, tylko jest mnóstwo jeszcze szerokości plaży, którą można wykorzystać.
Tak. Mhm. Tylko jest dużo miejsca. To prawda.
Tak.
No właśnie, jak jest z tym wynajmem mieszkań? Pytam o e, poszukiwanie. Jak to było w waszym przypadku? Czy wy e, szukaliście mieszkania z Polski, czy przyjechaliście i zaczęliście szukać mieszkanie, e, mieszkania tutaj, na miejscu?
Robiliśmy i to, i to, ale to z Polski w ogóle nie ma sensu, więc odradzam stratę czasu.
Mhm. Mhm.
Kolejna sprawa, jeśli szukania, to będzie też okolica i zona, która w ogóle warto szukać i, i na co zwracać uwagę, ale z samym szukaniem online, no to my korzystaliśmy akurat z Idealista, z E, Tengo Casa, takie, tak, to są strony internetowe.
To są strony internetowe, tak? Na których, które można szukać.
Tak, na których można szukać. Generalnie jak się będzie e, Casa para alquilar e, i się wpisze miejscowość, to wyskoczy, natomiast Idealista jest to jedno z bardziej popularnych.
Mhm.
Tylko że nawet to nasze mieszkanie, które my go szukaliśmy, to na tych ogłoszeniach było firany, pozasłaniane, tak ciemno i w ogóle, że ja bym go w sumie nie brała pod uwagę. Tylko akurat pojechaliśmy z agentką i się okazało, że jak weszliśmy tam, odsłoniliśmy te firany, to naprawdę super. Tak to sobie ja nie polecam.
Ale nie polecasz, prawda? Czyli jeżeli ktoś by chciał wynająć e, mieszkanie w Maladze na dłuższy okres czasu, bo nie mówimy o wakacyjnych wynajmach, tak, to nie polecamy pierwszej linii, ponieważ jest wilgotno, prawda?
Szczególnie na zimę, tak. Nie, ja. Jest wilgotno, wieje zimą bardziej.
I wieje.
E, Jest wilgotno, bo w ogóle to jest wilgotno cały czas, ale latem to nie przeszkadza.
Tak. <laughs>
Natomiast zimą chociażby suszenie ubrań, em, czy, czy też piach czasami jak właściwie, albo grzyb, wilgotność, tak, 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 więc jakby nieocieplane są mieszkania.
Albo grzyb. Często na ścianach. W Andaluzji są twoimi ulubionymi miasta, miasteczka albo jakieś konkretne obiekty do zobaczenia.
Mhm, mhm, mhm. No Malaga.
Haha, Malaga jako całość.
<laughs> Malaga jest genialna.
<laughs> To drugie, drugie, drugie miejsce i trzecie.
Y, Nie, generalnie kilka takich punktów zależy, czego szukasz, ale generalnie e, podobało nam się, nie pod względem mieszkania, tylko odwiedzenia, e, Tarifa jak najbardziej, szczególnie latem.
Tak. Jasne, tak. Mhm.
E, podobała mi się Ronda, bo Ronda z kolei piękne miasteczko, fajni ludzie, fajne, fajne uliczki.
Mhm.
Podobała mi się Granada oczywiście jeszcze e, też, natomiast jakby dla nas też wyznacznikiem było to, że chcieliśmy przy morzu gdzieś bliżej, więc jakby te miasta są piękne, ale nie mają morza.
Mhm. No właśnie, i pytanie takie na koniec. Czy reasumując to wszystko, planujecie zostać tu mm, na dłużej, bo nie wiem, na, no na stałe, na stałe, na stałe.
No, nie ma, nie ma chyba nic stałego w życiu poza, poza wiesz, ja, jakimiś, no znaczy ja wierzę, wierzę w pewne stałe rzeczy, natomiast nie, nie chodzi tutaj o mieszkanie takim.
No właśnie dlatego nie chciałam tego, tak, dlatego nie chciałam tego zapytać. Czy na dłużej, o tak. <laughs> Tak.
E, ale na dłużej tak. E, myślę, że na dłużej jest to dobre miejsce, dobrze nam się tu mieszka.
Mhm.
Na razie nie myślimy o tym, żeby zmieniać na inne miejsce, chociaż potencjalnie jako e, osoby, które pracują w I T, jest dużo opcji, żeby mieszkać gdzie chcesz. Tylko potem ta mapa się też jakby zawęża, tak?
Mhm. Mhm.
Bo nie chcesz na przykład w Azji, bo coś tam, nie chcesz w Brazylii, bo coś tam, więc jakby Malaga jest nadal w Europie, jest to spokojny kraj jak na chwilę obecną. Yy, bardzo nam pasuje kultura i tak dalej. Myślę, że się czują zachęceni.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Tak, myślę, że po prostu jeszcze raz pokażę tą piękną plażę.
<laughs>
Chyba rzeczywiście moją ulubioną w całej Maladze, jest śliczna. Zresztą jesteśmy też w bardzo ładnym miejscu, z bardzo ładnym widokiem. Także Ewa, bardzo Ci dziękuję za wywiad. No i co? I przyjeżdżajcie wszyscy, tak?
Przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie.
<laughs> Tak, zapraszamy.
Dobrzy ludzie, przyjeżdżajcie. Zły zawsze przeprowadzimy żeby byli dobrzy.
Polaków i nie tylko, dokładnie.
<laughs> Zapraszam.
Dzięki jeszcze raz.